Och, powiedz proszę, czemu ciągle mój świat rozpada się? Czy wewnątrz mnie jest ktoś, kto chciałby się mną stać? Świat znów się zmienia, sił już nie mam, by wstać kolejny raz. Lecz ty się śmiejesz wciąż, na oczach klapki masz. Złamany w pół, nie mam po co żyć, chcę sobą stać się znów. Freeze. Zbyt słaby ja i silny ja, szalony ja, przy zmysłach ja, och, którą drogę wybrać mam? W tym świecie, choć nie umarłem, nie jestem żywy. Prawdziwy ja już powoli znika. Nie podchodź do mnie, bo to nie jestem ja. Więc proszę odejdź. Och, zrozum, świat zepsuty jest i mnie też zepsuł. Szukanie prawdziwego mnie już nie ma sensu. Pamiętaj mnie takim, jakim miałem być. Miałem być.